Siemandero, witam Was bardzo serdecznie z tej strony Darmusak i zapraszam Was na bitewkę randomową. Zobaczmy. Uuu, stary weteran T34, no. Proszę, proszę, to losowanie mi się podoba. Dobra, wchodzimy do bitwy. No dobrze, słuchajcie, wylosowało mapkę klasztor i wylosowało naprawdę niezłe zestawienie. Zobaczcie. Szóstki, siódemki, ósemki. No i teraz ten stary weteran T34 ma szansę trochę tutaj nabroić, tak przynajmniej mam nadzieję, że tak będzie. Spróbuję, słuchajcie, podjechać sobie tutaj. Chociaż teoretycznie powinienem chyba jednak pojechać w drugą stronę, no bo T34 przynajmniej kiedyś miało twardą głowę i mogło sporo na tą głowę przyjąć. Ciekawe, jak będzie tym razem. Czy tam ktoś coś wyspotuje? Tak jest. Są pierwsze spoty. Nie wiem, gdzie to poleciało. Troszkę dziwnie. Dobra, ci się już schowali. Najfajniejsze jest to, że kilka minut bitwy, a moja drużyna... O! Nie przebito pancerza, szóstki. <laughs> No! Nie, no to nie tak miało być, pany. Bo chciałem właśnie powiedzieć, że moja drużyna dostaje pomału wciry. Słuchajcie, no... Nie jest dobrze, powiem krótko. Nie jest dobrze. Tu się troszeczkę wychyliłeś. Twój pech, ale KW też obrywa i to mocno.
No nie trafiłem, serio. Teraz on mi tu będzie starał się pewnie na górę w garnek przydzwonić. Ale ładnie, ładnie odbiło. O, o tak. O tak, to lubię. <laughs> Taką wymiankę. Nie no, gdzie ty, gościu, jedziesz? No zobaczcie. No nie, no nie, to nie tak miało być. Pff, kolego. No i co teraz? 1 do 5. Miała być fajna bitewka. Dziadek T34 miał się przejechać po przeciwnikach jak walec. A tu dupa. To tutaj się tak pcha ten gostek. Dobrze, że... O, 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 o. Jest, jest. Dobrze, jest dobrze. Dziadek daje radę. Od RHM-a się odbiłem. <laughs> Znaczy on się odbił ode mnie. Dobrze, o tak, tak chciałem powiedzieć. No, tylko co z tego, jak zobaczcie, tamta strona niestety leży i kwiczy. I już jest po temacie. Dobra, trzeba podjechać. Coś tam może jeszcze strzelić. No, teraz to mi oddał bez problemu, no to wiadomo, nie? Ale mnie to akurat nie dziwi. No nie zatrzymaj. Tylko trzeba gościa zlikwidować, no. Już tam nam na dupsko wjeżdżają. Dobra, to akurat było kiepskie. O. No i teraz tak. Straciłem swoją dobrą pozycję, czyli to, że chowałem spód.
O, teraz to już mnie bez problemu tutaj dziurawią. No, bitewka niestety przegrana. Tym razem ja go nie przebiłem. No i niestety dupa. No dobrze, wróciliśmy do garażu. No cóż, tylko ogień skuteczny. Na tle drużyny trzecie miejsce, niecałe 2000 uszkodzeń. Jeden pojazd zniszczony, kasiorki troszkę zarobione. No ale nie tak to miało wyglądać. No kurde, miałem tutaj zrobić rozwałkę, mieliśmy się po nich przejechać. A wyszło niestety kiepsko. U nich Skoda, 7 pojazdów zniszczonych, 3600 zrobione. Całkiem fajna bitewka gościowi wyszła. No dobra, zobaczmy bitwę numer 2. Jak na razie powiem wam, że byłoby pewnie fajnie, gdybym nie zmienił pozycji, bo schowanie tutaj kadłuba, wystawienie tylko tej wieży, no dawało mi przewagę. Niestety później zmiana powodowała to, że było dupiasto. Dobra, lecimy z bitwą numer 2. Okej, kolejna bitewka na mapce odbędzie się na mapce Erlenberg. Bitwa w trybie szturmu. <laughs> Ale powiem wam, że przy takim zestawieniu, gdzie mamy dychy dziewiątki, no to co ten staruszek tu może bidny zrobić, no. O, on tu będzie rozszarpany. Kurde, no szkoda, że akurat takie losowanie, te dychy mogliby sobie odpuścić, naprawdę. O. No dobra, zrobimy, słuchajcie, taki myk. Podjadę pod zamek. Tam w okolice środeczka. No i zobaczymy, co będzie dalej. Ale beznadziejnie zostawili, naprawdę. T34 naprawdę lata świetności ma już za sobą. Kiedyś to był naprawdę fajny, zarąbisty czołg. Poprzednia bitwa pokazała, że głowę ma dalej twardą i dobra pozycja na wystawienie wieży naprawdę daje mu przewagę. No ale chyba nie w starciu, kurna, z dychami, z dziewiątkami, no.
Zwłaszcza, że tutaj tak naprawdę jeszcze musimy atakować, tak? No bo tutaj szturmujemy bazę przeciwnika. No, coś tutaj mi nie zagrało w tym zestawieniu. Tam nic nie widzę. Obym teraz tylko tu z tych krzaków, kurde, nie dostał. No, tak ryzykownie, ryzykownie, ale może się uda. Dobra. No i teraz pytanie, czy tutaj nikogo nie ma, skoro nikt nie strzelał? Spróbujmy się czegoś dowiedzieć. Zobaczmy, czy tutaj coś będę widział. No, moi troszeczkę by, o właśnie, się ruszyli. Dobrze, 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 dobrze. A i ten tam, kurna, widzę, przyszarżował. Standard, standard, standard. Ale no czemu go tak... Ja... No. Wziął i go utopił. Szybką akcję zrobił. Nawet nie zdążyłem tutaj ogarnąć tematu. Ale zobaczcie, moja drużyna tym razem ciśnie na maksa. W tamtej bitwie było odwrotnie, a w tej bitwie to my ciśniemy. Tylko że problem jest taki, że tam coś strzeliłem, a tutaj gonię, po prostu gonię. Nie no, chociaż ze dwa strzały muszę oddać, żeby wstydu nie było. A tutaj widzę, że zjadają po prostu w okamgnieniu przeciwników. O, dobra, przyceluj. Przyceluj, przyceluj. Ty się pokaż. Dobra. <laughs> Coś weszło. Po ciemku coś weszło. Dobrze, dobrze. O, tego. O, no i po bitwie. Dobra, jeden strzał oddany. Jezu, masakra.
No dobra, jesteśmy z powrotem w garażu. Mamy zwycięstwo. I teraz mogę powiedzieć śmiało, T34 wymiata na dychy i dziewiątki. <laughs> O, przeżyłem bitwę z dychami i z dziewiątkami. Wow. Dobra, zobaczmy. Byli gorsi, kurna. Zobaczcie, T30, 365, Burask, EBR-ek. Nieduża różnica do obiekta. Nie, no jak na takiego dziadka, to uważam, że tutaj na takim zestawieniu to całkiem, całkiem spoko. Myślałem, że będę gdzieś na ostatnim miejscu. Kasiorka zarobiona, doświadczenie weszło. No luzik, 409 uszkodzeń zadane. A jeśli chodzi o doświadczenie, <laughs> pod kątem doświadczenia, no to jestem na ostatnim miejscu, no tak. O, jeden punkt mniej od T30. Ale to mnie pociesza, że T30, która przecież ma niezłe dupnięcie, znalazła się w uszkodzeniach pode mną. Burask, fajne maskowanie, dwie pechy, też jest pode mną. No i EBR, który mógłby tam się pokręcić, zakręcić też. To akurat uważam, że spoko, bo T34 to jest przecież powolny, stary czołg. A jednak. No dobra, podsumowując, dwie bitewki, dwie bardzo różne. Wydaje mi się, że ta pierwsza była dobra do uzyskania lepszego wyniku. No gdyby, że tak powiem, prawa strona za szybko nie padła, no to wynik na pewno byłby lepszy, bo jeszcze parę strzałów pewnie weszło i nie wiadomo, co byłoby dalej. No, natomiast niestety wyjście z tej pierwotnej pozycji, czyli odsłonięcie tutaj kadłuba, no to już spowodowało to, że tutaj bez problemu się czołgi przeciwnika wbijały. Jak była wystawiona sama wieża, no to mieli problem. Czyli staruszek łeb ma twardy. No i właściwie tyle. Jeśli chodzi o pancerz, no to raczej go... Znaczy, no niby jest, ale jakby go nie było. Mobilności nie ma. No i penetracja. O, powiedzmy, że w starciu z ósemkami jest spoko, natomiast im wyżej, tym zdecydowanie gorzej. No dobra, słuchajcie, taka to była prezentacja T34 czołgu legendy. Z mojej strony to wszystko. Trzymajcie się, do następnego. Cześć.